Muszę szybko wracać do obozu. Postawili mnie na czatach. Powieszą mnie, jak się dowiedzą, że ich zdradziłem. Ten szczur Shulchan sure wrócił? Nie, radzi z Jutachami. Osadnicy nie mają pieniędzy na kupno ziemi i. wyłazić. Ty pierwszy. To tylko przeciąg. Istna chata duchów. Zapal światło. Kiedy przyjedzie król o północy z bankierem z Chinli. ilu wartowników jest w obozie? Dwóch. Według nich, o ile w ogóle zaatakujecie, to oświcie. Są uzbrojeni? Tylko parę splów. W obozie jest ognisko? Już wygasili. Musimy mieć światło, żeby strzelać. Podpal kilka wozów. Na jaki znak? Trzykrotny krzyk puszczyka. Za godzinę. Oby żempoła wyszedł cało. Winien nam jest partyjkę. Jak on się nazywa? Aurelius Ham... Kto to? Schuller, sprawdź. Właś. Kroi się tu od szczurów. Kolerne świństwo. Uwaga na paluszki, akrobato. Przydadzą się do znakowania kart do następnych partyjek. Czas na mnie, bo nic nie wyjdzie z naszego planu. Za godzinę krzyk puszczyka. Trzeba natychmiast ostrzec osadników, ale jak? Patrzcie Państwo, gość. Czego chcesz? Muszę Ci powiedzieć coś ważnego. Chodź. Durna sztuczka z nabojami. Czekaj, winę tu. To naboje winę tu. Prędzej. Nie pasują. A od tyłu? Biegnij z powrotem. Zabezpiecza municję. Niech kobiety pomogą gasić. Uwaga na konie. Z drogi. Wy do gaszenia. Wnieść nową amunicję. Odwróć zbiórka w wąwozie. Trzymać konie. Kradną nam konie. tu. na dzisiejszą noc mamy spokój. Dostali nauczkę. Shulchan, bez obawy, przepędziliśmy bandyt. To pięknie, żeby pisać opery i już przy uwerturze mieć pełne gacie. Gdy połowa wspólników ginie, dostaje się podwójny udział. To wina Twojego szulera. Pomysł był dobry, zawdzięczam mu cenne informacje. Czyli ziemie nad jeziorem nie należą jeszcze do osadników? Tak. Shurhand musi naciągnąć na nią Indian, bo osadnicy są tacy ubodzy. Jeszcze nie widziałem takich nędznych osadników i właśnie oni nas gromią. Prezes Banku Handlowego Arizony, chcecie poznać. Zachowuj się. Jak ropa popłynie, będzie mnie stać na 10 koni. Bez pracy nie ma kołaczy. Oto nasz bohater, pan Butler, dowódca ludzi, których wyznaczyłem panu do ochrony. Zrobił czystkę wśród bandytów. Zginęło ich ze 20, ale ja mam niestety straty. Pan Duncan okaże swą wdzięczność. Jestem panom zobowiązany. Tymczasem będzie pan pod opieką pana Butlera i jego ludzi. Pan wjeżdża? Muszę jechać do Mokashi, podpisać własność terenów roponośnych. Na pewno się dogadacie? To mój serdeczny przyjaciel. Przy wszystkich ogniskach będzie się mówić o jego wspaniałomyślności. Będzie się też opowiadać, jak Mokashi dał wiarę kłamliwym słowom zdrajcy, bo osadnicy nie są obodzy, tylko bogaci. Dali mi swoje słowo, zatem wierzę im. Czy worek złota, który przed tobą kryją, dowodzi ich szczerości? Oldshorchent sure ręczy za osadników. To mi wystarczy. Uważasz więc, że właściciele worka złota to ludzie biedni? Jedziemy do osadników. Musisz udowodnić swoje słowa. Wypoczął pan po przeżyciach? Te ciągłe strzały. Nie mogę znieść tego huku. Pan Weibel bardzo dotknął mego brata. Jeden umie to, drugi umie tamto. Ja też coś potrafię. Ale mnie się nie dopuszcza. Jak głupek namawiam was do wysłuchania mojej opery, ale nikt nie ma czasu. Liczy się, że umieją strzelać. Ma pan rację. Broń nie czyni z człowieka mężczyzny. Poza tym to, co mówił Old Weibel o pełnych gaciach, on bardzo przepraszam. Czy trzeba odwagi, by śpiewać pieśni? Pan na pewno ją ma. Ja słucham. Witam profesorze. Jak pan chce, mogę przewracać panu nuty? Nie ma potrzeby. Wiesz, Richardzie, jestem z ciebie taka dumna. Nie ma powodów. Chciałem tylko ocalić skórę. Byliście dla mnie mili, a ja chciałem was wydać bandytom. To nie był twój pomysł, ale chciałem was zdradzić. Ale nie zdradziłeś. Chciałbym zostać z wami, więc zostań. Otworzyłbym hotel. Każdy czasem potrzebuje łyka czegoś mocniejszego, a w soboty tańce. Nad wejściem zawiesimy szyld z napisem. Pokarzyści niemile widziani. Indianie jadą. Przez wąwóz. W porządku, chłopcze. Bez obawy to nasi przyjaciele. fuck